Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Klaudia Domagała, jestem liderem Łódzkiego Klubu Konfederacji i będę miała przyjemność poprowadzić dzisiejszą konferencję. Szanowni Państwo, Konfederacja jako pierwsza prezentuje w całym kraju liderów listy do Sejmu. Tworzymy zgraną drużynę, która odmieni oblicze polskiej polityki. Konfederację tworzą ludzie energiczni, odpowiedzialni, gotowi zawsze bronić wolności i praw obywatelskich Polaków. Idziemy do wyborów rozbić układ P O PiS. Dzisiaj prezentujemy liderów listy Konfederacji Wolność i Niepodległość do Sejmu R P z okręgu numer jedenaście. Liderem listy w okręgu sieradzkim będzie mecenas Marek Szewczyk, wieloletni pracownik sądownictwa, radca prawny, członek Biura Prawnego Konfederacji, autor reformy wymiaru sprawiedliwości oraz licznych projektów Konfederacji. Oddaję głos.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Szanowni Państwo, Polacy chcą godnie żyć. Polacy chcą móc decydować o własnym losie, o losie swoich rodzin i nie być uzależnionym od tego, czy państwo nam da, czy państwo nam nie da. Bo z tym może być różnie. Politycy nie muszą spełniać swoich obietnic, a starają się kupować wyborców za kiełbasę wyborczą, za ich własne pieniądze. Konfederacja mówi jasno. Dobrobyt wypracowuje się pracą i oszczędnościami, nie rozdawnictwem pieniędzy. Dlatego chcemy odpowiedzialnych polityków. Chcemy reprezentować prawa i swobody obywatelskie w polskim parlamencie. Bronić interesu Polski i Polaków, zarówno krajowym porządku prawnym, jak i porządku narzucanym nam przez Unię Europejską. Nikt nie będzie mówił Polakom z zewnątrz, co mogą jeść, jak mają budować domy, jak mają je ogrzewać, czym mają jeździć. To jest nasza wewnętrzna, suwerenna decyzja. Naród jest suwerenem i to naród będzie o tym decydował. Nie biurokraci z Brukseli, Berlina, Waszyngtona czy Moskwy. To my w Polsce jesteśmy gospodarzami. Polak jest w Polsce gospodarzem. I to Polak będzie decydował o tym, czy chcemy przyjmować imigrantów, w jakich ilościach, z jakich państw, z jakich ośrodków kulturowych. To my będziemy decydować, czy chcemy posługiwać się złotówką, czy przyjąć walutę euro. To my będziemy decydować o tym, żeby móc płacić gotówką. Zresztą taki projekt przygotowałem wpisania gotówki do konstytucji, swobody płatności gotówkowych. Szanowni Państwo, wiele lat pracowałem w sądownictwie. Ja przygotowałem również reformę wymiaru sprawiedliwości, tak aby sędziowie odpowiadali dyscyplinarnie za swoje złe orzeczenia, za swoje błędy merytoryczne. Nie tak jak teraz, że ocenia ich kolega sędzia, tylko aby robiły to ławy przysięgłych, aby robił to czynnik społeczny, aby odbetonować ten skostniały system.
Bo szybkie i sprawiedliwe procesy są możliwe, tylko trzeba chcieć to zrobić. Trzeba wiedzieć jak. A my mamy na to pomysł i wiemy, jak to zrobić. Procesy w miesiąc są możliwe, one nie muszą toczyć i trwać się latami. Również bezkarność nie tylko sędziów, ale i urzędników państwowych, polityków. To jest wszystko do zmiany. Jest ustawa o odpowiedzialności karnej urzędników. Ale wiecie Państwo, ile osób zostało skazanych na podstawie tej ustawy? Żadna! A ustawa obowiązuje ponad dwadzieścia lat. To martwe prawo. My pociągniemy urzędników, którzy łamią prawo, którzy prześladują obywateli, do odpowiedzialności. Nie może być tak, że każdy obywatel Polski w swoim kraju jest traktowany przez urzędnika jak potencjalny złodziej i przestępca. Urzędnik ma być pomocą dla obywatela, a nie jego cenzorem, recenzentem i katem jednocześnie. Dlatego przywrócimy realną odpowiedzialność urzędników. Tak również polityków. Miliony dodrukowanych pustych pieniędzy, bezprawny lockdown, tragedia w ochronie zdrowia, ponad dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów, wybory kopertowe, kilkadziesiąt milionów złotych po prostu przemielone. I za to nikt nie odpowiedział. Konfederacja jako jedyna pociągnie tych wszystkich polityków, tych wszystkich urzędników, którzy działają na szkodę Polski i Polaków, do odpowiedzialności. Idziemy do wyborów silni, zgrani, idziemy na fali wznoszącej. Idziemy wywrócić im ten stolik. Nie będziemy wchodzić w żadną koalicję, ale rozbijemy ten stolik. Prowadzimy silną, zgraną ekipę, która odmieni oblicze tej ziemi, odmieni oblicze Polski. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drugie miejsce na liście będzie miał Ireneusz Jabłoński, menadżer, przedsiębiorca, samorządowiec, specjalista w zakresie zarządzania strategicznego i operacyjnego, były burmistrz Łowicza i wi- były wiceprezydent Łodzi. Obecnie zajmuje się doradztwem gospodarczym, w tym rozwojem i restrukturyzacją przedsiębiorstw prywatnych, państwowych i samorządowych. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, ze smutkiem należy skonstatować, że państwo polskie doszło do sytuacji poważnego kryzysu, kryzysu jego instytucji, kryzysu urzędów, administracji i wreszcie spektakularnego, spektakularnej utraty prestiżu na arenie międzynarodowej. Te wszystkie zdarzenia są konsekwencją nieudolnej polityki prowadzonej przez duopol partii, które zachowują się jak zwalczające się plemiona. Dowiodły przez te blisko dwadzieścia lat wystarczająco dobitnie, że nie potrafią rządzić naszym państwem, nie potrafią realizować cele wspólne dla naszej e, wspólnoty narodowej. Dlatego też przyjąłem zaproszenie Konfederacji do tego, żeby startować w najbliższych wyborach i wspomóc te środowiska, które tworzą Konfederację, w obaleniu tego duopolu szkodliwego dla Polski. Rozwijając hasła i przesłania które będą na sztandarach i wiecach Konfederacji, będę chciał się skoncentrować na trzech aspektach naszego życia: wolności, przedsiębiorczości i rodzinie. Wolności jako cesze przyrodzonej człowiekowi, jednej z trzech podstawowych praw naturalnych, zarówno wolności politycznej, jak i wolności ekonomicznej, przedsiębiorczości, bo to z niej pochodzi bogactwo naszych rodzin, społeczności lokalnych w małych ojczyznach, takich jak ta, i wreszcie bogactwo narodów, przedsiębiorczości, na rzecz której działa sektor małych i średnich przedsiębiorstw, i w tym producentów rolnych i ludzi wolnych zawodów, czyli tej aktywności, która jest solą ziemi polskiej gospodarki i która niestety nie znajduje właściwej reprezentacji w Sejmie dotychczas. I wreszcie rodziny, która ze względów zarówno aksjologicznych, jak i ekonomicznych jest podstawową jednostką każdego zdrowego społeczeństwa, wymaga nie tylko ochrony, ale wsparcia. Wierzę, że przy akceptacji tych założeń i tego programu uzyskamy tak silną reprezentację, która pozwoli nam zmienić obecny układ i wywrócić ten koślawy i fałszywy stolik. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, na miejscu numer trzy przedsiębiorca, wieloletni działacz społeczny, prezes regionu łódzkiego Nowej Nadziei Waldemar Utecht. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Na początku przepraszam za mój lekki stresik, ale jest on adekwatnie rośnie z naszymi sondażami, więc jest duża szansa, że w dniu przed wyborami nie powiem po prostu nic. Jako że jest to konferencja przedstawiająca kandydatów, pozwolę sobie tam kilka słów o sobie powiedzieć. Nazywam się Waldemar Utech, mam pięćdziesiąt trzy lata, reprezentuję Nową Nadzieję Sławomira Mentzena. Nie wziąłem się tutaj znikąd. W tym pięknym mieście się urodziłem, tutaj się wychowałem, tutaj też mieszkam. Mam cudowną żonę, wspaniałe dwie córki, jedna jest tutaj ze mną, obecna. Dzieci nasze wychowaliśmy i wykształciliśmy bez pomocy socjalnej państwa. Nie mieliśmy pięćset plus, nie mieliśmy osiemset plus, nie mieliśmy dobrego startu, a mimo wszystko się to udało. Było to możliwe w dużej mierze dzięki temu, że kilka, kilkanaście lat temu prowadzenie działalności gospodarczej, a tym się zajmujemy z żoną, było zdecydowanie łatwiejsze niż ma to miejsce dzisiaj. Dlatego jestem o tym przekonany, że tylko niskie, proste podatki i radykalne zmniejszenie biurokracji są w stanie ponownie obudzić ducha przedsiębiorczości w Polakach. Szanowni Państwo, my nie idziemy do tych wyborów po to, aby zasiadać z bandą czworga do jednego stolika. My idziemy po to, aby im ten stolik wywrócić. I my im ten stolik wywrócimy. Dziękuję bardzo, liczę na Państwa głosy. Waldemar Utech, drużyna Mentzena.
Szanowni Państwo, oto trójka liderów listy w naszym okręgu. Mecenas Marek Szewczyk, Ireneusz Jabłoński, Waldemar Utecht. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy bardzo.